Dzień dobry moi kochani, zapraszam wszystkie skorpionki na czytanie na marzec 2024. Poproszę o przekaz dla skorpionków. Czekajcie, bo karty mi pouciekały. Na marzec 2024. Poproszę o przekaz na marzec 2024 dla wszystkich skorpionków. Moi drodzy, w energii teraźniejszości pokazuje mi się tutaj energia ogromnej pasji, namiętności, ale również jakiejś obsesji na czyimś lub na jakimś punkcie, możliwe manipulacje i wszelkiego rodzaju uzależnienia. Zobaczmy zatem, co przyszłość przyniesie. Coś bardzo gwałtownie może się zadziać w przyszłości lub może mieć miejsce jakieś zakończenie. Zakończenie czegoś, co nie miało racji bytu. Także nie bójcie się tej energii, bo to jest tylko po to, żeby na miejsce czegoś niekorzystnego przyszło coś lepszego. W pracy, moi drodzy, w pracy to jest taka energia nostalgii, tęsknoty za jakimiś lepszymi czasami, za czymś z przeszłości, za jakimiś wydarzeniami z przeszłości. Nie tkwijcie długo w tej energii, ponieważ bardzo często nie dostrzegamy tego, co dzieje się wokół nas, nie dostrzegamy nowych potencjałów, tylko skupiamy się na tym, co już przeminęło. Miłość, ale to również, słuchajcie, bardzo wielka kreatywność. Miłość single. No ktoś może być bardzo, bardzo na Was zdecydowany. Będzie stanowczo zdobywał Was. Ktoś o bardzo ognistym, słuchajcie, temperamencie. Tutaj pojawiają się również wszelkiego rodzaju spotkania. Ktoś uważa Was za bardzo atrakcyjne osoby i jest na Was zdecydowany, będzie na Was zdecydowany. Także fantastycznie, moi kochani. Miłość pary. Cudownie.
Pełna, pełna harmonia, akceptacja. Dla niektórych to, słuchajcie, ślub lub zaręczyny, wszelkiego rodzaju miłe wiadomości, miłe gesty, miłość, zakochanie, cudowna energia, moi drodzy, dla związkowców. Rodzina, przyjaciele. Możecie mieć kontakt z kimś bardzo empatycznym, kochającym, ciepłym. To może być jakaś kobieta z waszej rodziny. Problem, moi drodzy, czyli nie mamy problemu, cudownie. Wyjście z wszelkiego rodzaju rozczarowań, porażek, bardzo ciężkich energii smutku i rozpaczy wręcz, więc fantastycznie. I jaka jest rada, moi kochani? Zakończ, no tak, tutaj jak najbardziej i jeszcze z tą wieżą, zakończ coś, co ci absolutnie nie służy. Wyjdź z energii cierpienia i rozczarowań, ale przede wszystkim zakończ coś toksycznego, jakąś sytuację konfliktową, odejść od kogoś lub czegoś, co ci nie służy. I poproszę jeszcze, moi drodzy, o kartę opiekuńczą dla skorpionków na marzec 2024. I co my tutaj mamy? Oczekiwanie. Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Bardzo Wam, moi kochani, dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze i subskrypcje, gdyż bardzo ciężko jest bez tego prowadzić kanał. Serdecznie dziękuję za dotychczasowe i życzę Wam cudownego marca. Do usłyszenia, moi mili.